Witam Cię. Dzisiaj zapowiada się bardzo pozytywny i radosny dzień, a przynajmniej mm, rada jest taka, aby się skupiać na tych radosnych stronach życia. Dzień sprzyja, tak, mamy piątek, więc y, jesteśmy już jedną nogą w weekendzie. I tak czuję, że to, że to jest wiadomość, która, mm, która dotyczy również weekendu, czyli jakby ta, ta radość, mm, szczęście, pozytywne wiadomości dotyczą całego, całego weekendu. Mamy lato. Zanurz się w szczęściu i radości. Także skup się na, na takich czynnościach, które przynoszą Ci radość, które, które Cię, które podnoszą Twoje wibracje, które sprawiają, że, że czujesz się szczęśliwa, radosna. I ciesz się sukcesem i szczęściem. Tak jak wspomniałam, pozytywne, możliwe, że otrzymasz jakieś dobre, dobre wiadomości, czy dzisiaj, czy w ciągu, generalnie w ciągu, w ciągu weekendu. I ja wbrew pozorom dzisiaj jestem troszeczkę w innej energii <laughs> od rana, ale to nic, ale to nic. To jest, to są wiadomości dla, dla Ciebie. Dla każdego jest, dla każdego jest inaczej. Co jeszcze na dzisiaj, na weekend? Wyzwól swoją dzikość. Kobieta wilk. <laughs> Pozwól, pozwól tej, pozwól sobie błyszczeć, pozwól tej swojej y, dzikiej naturze dojść trochę, trochę do głosu. Poczuj, jak to, jak to jest, jak, jak sobie na to pozwolisz, jak nie będziesz patrzeć co, o tym, co inni pomyślą. Hmm. Czy też nie będziesz się sama oceniać, co jest, co jest najważniejsze. Yy, tylko po prostu pozwolisz temu, co tam głęboko w tobie Chcę, chcę się wyrazić, to, to zobaczysz, jakie to jest niesamowite odczucie, jeśli pozwolisz sobie na tą wolność, na tą wolność wyrażenia tej swojej dzikości, swojej natury, swoich, swojej potrzeby wyrażania siebie i, i potrzeby wolności. A po, tak, po pełnym <laughs> aktywności dniu, bo tutaj tak, oprócz tego, że, że te karty mówią o radości i szczęściu, to są to takie bardzo aktywne karty. Karty, które mówią właśnie o dużej, o dużej aktywności. <laughs> Więc po takim dniu czy, czy, czy weekendzie wieczorem warto zasiąść przy kominku, jeżeli masz, masz kominek, przy dobrej herbacie albo, yy, albo winku, no w zależności co, co preferujesz, yy, i odpocząć, docenić, z wdzięcznością podziękować za, yy, za te wszystkie wydarzenia, które przyniosły dużo radości w ciągu, w ciągu dnia. Może się zdarzyć, że będzie dzisiaj jakaś decyzja do, do, podjęcia, do podjęcia, albo mm, masz dużo, dużo obowiązków i nie wiesz, nie wiesz, za co się wziąć. Ta energia właśnie taka aktywna, tej, tej aktywności może sprzyjać też właśnie takim, takim natł- takiemu natłokowi zajęć, albo nawet nie tyle obowiązków, co tak, co być może się rozpędzisz i jakby w tym szczęściu i radości, tak, chcesz zrobić dużo, dużo, dużo takich rzeczy, które, które przynoszą ci radość i yy, tak, i chcesz, nie wiem, y, y, pójść do dobrej restauracji na przykład i pójść na, na basen czy saunę, albo na jakiś zabieg spa, <laughs> albo no, tak, cokolwiek uznasz za, za, za czynność, która ci przynosi radość. No i okazuje się, że musisz wybrać, tak, bo, bo nie zdążysz zrobić i tego, i tego. Więc to takie decyzje raczej raczej pozy- pozytywne, tak? No bo cokolwiek, <laughs> cokolwiek wybierzesz, skoro tak przyniesie Ci radość, to, to w sumie nie ma tak wielkiego znaczenia, co, co wybierzesz. Zwłaszcza jeżeli, no tak naprawdę, jeżeli wiesz, co wybrać, jeżeli czujesz tak swoim sercem już, co, co do Ciebie przemawia, to nie masz wątpliwości, to, to wybierasz, wybierasz to, co jest, jest oczywiste. Jeżeli pojawiają się wątpliwości pomiędzy dwoma <laughs> pozytywnymi aspektami, to tylko oznacza, że tak naprawdę tak, nie ma, nie ma znaczenia, co wybierzesz, rezultat będzie, będzie taki sam, tak? Czyli jeżeli jedno, tak, jedna czynność przynosi radość, druga czynność przynosi radość, to no wszystko jedno, co wybierzesz, bo i tak ta, ta radość przyjdzie. Mamy jeszcze afirmację na dzisiaj. Jestem częścią Wszechświata, zaś Wszechświat jest częścią mnie. Ja sama jestem Wszechświatem. Jestem częścią Wszechświata, zaś Wszechświat jest częścią mnie. Ja sama jestem Wszechświatem. I to się nam pięknie wpisuje w tą tutaj radosną energię, energię też, też kreacji i manifestacji, korzystania z tych, z tych kreacji. Wszechświat jest, jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby poczuć się tą częścią Wszechświata i poczuć ten Wszechświat w sobie, to jest to niezmiernie radosne odczucie i takie dodające mocy. Także warto, warto z tą afirmacją popracować. Jestem częścią Wszechświata, zaś Wszechświat jest częścią mnie. Ja sama jestem Wszechświatem. Dużo radości. Namaste.